Cześć, witajcie na kanale Rośliny Egzotyczne i Ciepłolubne. Dzisiaj kolejny film z serii jednominutowych o kiełkujących nasionach roślin egzotycznych. Dzisiaj liczi. Liczi, które zostało wysiane dokładnie 12 stycznia. Dzisiaj mamy 30 stycznia, czyli po 18 dniach od wysiewu sadzonki wyglądają w ten sposób. Ciągną ostro do światła, już się rozdwajają u góry. Wsadziłem tutaj, z tego co pamiętam, 4 nasiona, wykiełkowały 3, więc powinno jeszcze kiełkować jedno, z tym, że może już nie wykiełkuje. Co? Temperatura cały czas 27-28 stopni, ziemia to podłoże to mieszanka ziemi, perlitu i piachu, wilgotność, co jest moim zdaniem kluczową w przypadku liczi, to prawie 90%. Tyle. Dzięki za uwagę, cześć.